Wolontariuszy w sztabie mamy ogólnie w tym roku trzystu osiemdziesięciu trzech, z czego sześćdziesięciu dziewięciu jest w Głubczycach, a trzystu czternastu w Opolu. Oczywiście finał jest dwunastego stycznia. Jest jeszcze zaplanowane wydarzenie na dzień wcześniej, czyli na sobotę jedenastego stycznia o godzinie dziewiętnastej odbędzie się koncert w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki, gdzie wystąpi zespół Aktywni oraz czeski zespół Orchidea. Tematem przewodnim jest dla dziecięcej medycyny zabiegowej, dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostycznych i leczniczych w dziecięcej medycynie zabiegowej. Są bardzo kolorowe, można na nich zobaczyć żaglówki, które są motywem przewodnim tego finału. Jest na pewno zdjęcie, numer identyfikatora, hologram, co ważne. Charakterystyczny jest też widoczny kod Q R, imię, nazwisko, sztab oraz szef, szef sztabu. Tak, trzeba na to zwracać uwagę po prostu, bo jest to dosyć sprawa istotna. Dotychczas fundacja przekazała na sprzęt dla naszego miasta ponad sześć milionów, dokładnie sześć milionów sto siedemdziesiąt tysięcy sto trzydzieści pięć złotych i dwadzieścia cztery grosze. Natomiast z samego dwudziestego siódmego finału było to, była to kwota, był to sprzęt za kwotę o wartości dwa miliony sto czterdzieści pięć tysięcy dwieście dwadzieścia, dwieście złotych dwadzieścia dwa grosze. Oprócz tego zachęcamy cały czas do przekazywania przedmiotów na, na, do licytacji. Licytacji, które wyster-, licytacji, które wystartują na początku stycznia na Allegro. Kiedy one już zostaną, kiedy już wystartują te licytacje, udostępnimy link. One najprawdopodobniej w naszym serwisie, w serwisach społecznościowych oraz na stronie sztabu.